Życie to najcenniejszy dar, a umiejętność jego ratowania bezcenna. Uczniowie Szkoły Podstawowej numer siedem w Świebodzinie doskonale o tym wiedzą. szesnastego października ponownie stanęli do wyjątkowego wyzwania – próby bicia rekordu w jednoczesnej resuscytacji krążeniowo-oddechowej, pokazując, że nawet najmłodsi potrafią działać z wielkim sercem i odpowiedzialnością.
Europejski Dzień Przywracania Czynności Serca. Razem w, z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy przystąpiliśmy do akcji bicia rekordu jednoczesnej resuscytacji krążeniowo-oddechowej na fantomach. Mamy trzy fantomy, na których dzieci wykonują uciski klatki piersiowej. Nauczyliśmy dzieci tej resuscytacji krążeniowo-oddechowej, czyli trzydzieści ucisków klatki piersiowej i dwa wdechy ratownicze. To jest niezwykle cenne, bo uważam, że w każdym wieku dziecko, każdy człowiek jest w stanie uratować drugą osobę. Dzieci się uczą tej resuscytacji już od pierwszej klasy szkoły podstawowej i mają to kultywowane do klasy ósmej. Także jest to niezwykle cenne.
Dzieciaki uwielbiają takie akcje, są pełne entuzjazmu, radości z tego, co wykonują. Tak naprawdę jest to dla nich niezapomniane przeżycie, ponieważ wiedzą, że dzięki temu stają się małymi superbohaterami w przyszłości. Kto wie, może uratują komuś życie. Dzięki takim akcjom mamy okazję ich szkolić, doszkalać, doskonalić ich umiejętności, a przede wszystkim też się troszeczkę dobrze pobawić, bo dzięki temu dzieciaki zapamiętują. Myślę, że ta atmosfera jest tutaj świetna, dzieciaki dopingują siebie. Mamy panią wiceburmistrz, mamy pana ratownika, pana strażaka, panią dyrektor, także myślę, że dzięki temu zapamiętają to do końca życia. Jest to nasz, mój drugi rok, kiedy ja koordynuję, wcześniej była to pani dyrektor, więc myślę, że to jest niezapomniane przeżycie dla dzieciaków.
Jak będziemy dorosły, to będziemy pomagać ludziom.
Cała akcja polega na tym, że trzeba zrobić trzydzieści uciśnień.
Dzieciaki są zdeterminowane, wiedziały, co mają robić, świetnie współpracowały. Przy tym wszystkim wspólnie razem z, z przedstawicielami Straży Pożarnej oraz z ratownikami medycznymi przekazywaliśmy niezbędne wskazówki naszym uczniom. Naprawdę poradzili sobie wyśmienicie. Cieszę się, że możemy wspólnie razem z najmłodszymi przedstawicielami naszego miasta uczyć się, współpracować, pokazywać i wspierać tego typu inicjatywy.
To wydarzenie to nie tylko lekcja pierwszej pomocy, ale przede wszystkim lekcja empatii i odwagi. Dzięki takim inicjatywom młodzi ludzie uczą się, że czasem wystarczy kilka prostych ruchów, by uratować ludzkie życie. Świadomość i szybka reakcja mogą sprawić, że ktoś otrzyma swoją drugą szansę.